Intelekt. Cztery strony talentu. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek o talencie intelekt. Pierwsza strona talentu. Osoba z dojrzałym talentem intelekt, kiedy tylko ma czas na połączenie informacji, przeprocesowanie ich, pomyślenie o nich, sprawdzenie różnych sposobów patrzenia na te informacje, wprowadza przejrzystość i jasność do decyzji, bo wnosi właśnie wszystkie punkty widzenia i ma to poukładane w głowie i może też przekazać innym osobom. Ten sposób patrzenia na informacje, te różne łączące się fakty, wątki, pomaga też bardzo w procesie decyzyjnym. Decyzje, które poprzedza właśnie ten proces myślowy, są zwykle lepsze, są oparte o pewne przemyślenia, nie są może szybkie, ale są bezpieczniejsze i nawet często inne, niż gdybyśmy je wykonywali, gdyby te osoby z tym talentem podejmowały decyzje szybko, no bo właśnie są oparte o bardzo różne punkty widzenia. Osoba z dojrzałym talentem intelekt też umie bardzo głęboko wejść w temat, szukając nowych materiałów, poświęcając odpowiednią ilość czasu na to, żeby te materiały połączyć, ale też ma dużą świadomość tego, kiedy już jest ten czas, żeby działać. Czyli umie przejść od głębokiego myślenia do wykorzystania tego, co jest wynikiem tego myślenia, do działania, do ruszenia do przodu, do podjęcia jakiejś akcji. Zwykle też osoby z dojrzałym talentem intelekt są ciekawymi rozmówcami. Wnoszą nieoczywiste spojrzenie, nieoczywiste wątki, nieoczywiste pomysły, nieoczywiste materiały źródłowe, które sprawiają, że rozmowa jest bardziej interesująca, pogłębiona, po prostu ciekawsza. Druga strona talentu – produktywność. Simon Sinek w swojej książce mówi: zacznij od dlaczego. Myślę, że dla osób z talentem intelekt jest to bardzo oczywisty sposób działania. Jeżeli te osoby mają czas i przestrzeń przemyśleć, dlaczego to robimy, po co to robimy, jaki tego będzie efekt, w jaki sposób chcemy to zrobić, to to działanie potem jest po pierwsze bardziej ukierunkowane na to, co chcemy osiągnąć, a po drugie jest też dużo większa motywacja, bo jest bardzo jasne połączenie. Robimy to dlatego, bo i ta odpowiedź właśnie bo jest bardzo, bardzo jasno sprecyzowana. Osoba z tym talentem umie wnieść to, że najlepiej działa, kiedy ma czas na przemyślenie. Umie zakomunikować, że jeżeli chcesz szybkiej decyzji, to to będzie intuicyjna odpowiedź, a nie przemyślana. Jeżeli chcesz przemyślanej decyzji, przemyślanego sposobu działania, daj mi trochę czasu. Ale ten czas poświęcony na myślenie potem się bardzo spłaca, bo wszystkie kolejne decyzje są bardzo szybkie, bo już są właśnie opisane, zapisane, przemyślane, przeboksowane. Trzecia strona talentu – nawyki.
Osoby z talentem intelekt, kiedy budują nawyki, najlepiej to robią, kiedy przemyślą, jak ten nowo budowany nawyk wpłynie na pozostałe wszystkie nawyki, na wszystkie pozostałe konteksty, na ich życie, na ich rutyny. Kiedy umieją sobie to poukładać i opisać sobie, ok, ten nowy nawyk tak mi pasuje do tej układanki, to potem jego egzekucja jest dużo prostsza, egzekucja, budowanie tego nawyku jest dużo prostsze i zwykle kończy się sukcesem, bo jest jasno powiedziane, dlaczego ten nawyk tak bardzo chcę zbudować. Często osoby z talentem intelekt też naturalnie łączą nowe nawyki z tożsamością. James Clear w swojej książce Atomowe nawyki mówi o tym, że oprócz wskazania wskazówki, akcji i nagrody, warto połączyć budowany nawyk z tożsamością. Jaką wersję siebie buduję dzięki temu nawykowi. Osoby z talentem intelekt mają dużą łatwość łączenia robię to, bo chcę być i umiem na to pytanie odpowiedzieć. Czwarta strona talentu – ćwiczenia. Zastanów się, jak podejmujesz decyzje. Najlepiej popatrz na ostatnie 3 miesiące i zapisz, jak te decyzje, które zostały podjęte, zostały podjęte. Co na nie wpływało, co im pomagało, co sprawiło, że to były dobre decyzje, a może co sprawiło, że to nie były dobre decyzje. Opisz dla siebie ten proces decyzyjny, zapisz, co pomagało i zastosuj go następnym razem. I zwłaszcza zauważ, w którym momencie był już ten moment, kiedy można było sobie powiedzieć, tak, już wiem wystarczająco wiele, jest pora działania. To jest ważne, żeby móc przy następnej okazji właśnie działać efektywniej, odróżnić ten moment myślenia od momentu, kiedy już jest akcja. Drugi pomysł pochodzi z książki Esencjalista. Może warto zaplanować sobie sesję esencjalisty. Godzinę, dwie, poświęcone tylko na myślenie. I to myślenie ukierunkować w jakimś wybranym obszarze, na jakiś wybrany obszar. Ciekawy jestem, <laughs> jakie będą wyniki tego dwugodzinnego myślenia, gdzie nie ma nic innego, nie ma książek, nie ma muzyki, nie ma rozpraszaczy. Jest tylko godzina, dwie właśnie ukierunkowane na ten jeden wybrany temat. To tyle. To moje pomysły, moje myśli na temat talentu intelekt w tych 4 obszarach. Mam nadzieję, że są dla Was przydatne. Zachęcam do zrobienia ćwiczeń. A tymczasem do usłyszenia, do następnego odcinka. Cześć!